Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy odcinek, jak zauważyliście, jest później niż zwykle i będzie też dość krótki. Powód jest dość prosty. Około godziny 4:15 rano wróciłem dzisiaj z podróży do Kijowa w wiadomym celu. Wywieźliśmy pomoc, którą Państwo ufundowaliście, więc po prostu nie jestem w właściwej kondycji, by długo mówić. Tutaj jeszcze Państwu pokażę, bo oczywiście będzie film z wyjazdu, natomiast mamy tutaj pewną pamiątkę, prezent od pułku, oni lubią okazać taką wdzięczność. To jest łuska, oczywiście wystrzelona, pozbawiona jakichkolwiek cech bojowych i oczywiście wywieziona za wiedzą i zgodą polskich służb na granicy. I proszę Państwa, szukałbym, jeśli wśród Was jest może ktoś, kto chciałby pomóc, nie mówię, że bezpłatnie, oczywiście za pracę trzeba płacić. Chciałbym to przetopić i wykonać z tego, i tu już pozostaje pytanie otwarte, co dokładnie, ale elementy pamiątkowe dla uczestników zbiórek, dla widzów kanału, no taki po prostu element, nazwijmy to dziękczynny, dla tych, którzy pomagali i też może część na aukcję, żeby pomagać dalej. Natomiast jeśli chodzi o same wydarzenia, proszę Państwa, to tutaj mamy jedno ciekawe, jak donosi, proszę Państwa, Walerii Cepkala, jeden z liderów białoruskiej opozycji, po wizycie w Moskwie, po spotkaniu z Władimirem Putinem, Łukaszenka miał trafić na chwilę w złym stanie do szpitala. Oczywiście wydarzenia te noszą charakter przecieku, plotki, nie możemy być przekonani, że wyglądało to właśnie w ten sposób. Natomiast w połączeniu z poprzednimi doniesieniami o stanie zdrowia białoruskiego dyktatora możliwe, że tutaj także zaszły takie okoliczności. Będziemy to obserwować. Jeszcze raz trzeba powtórzyć, że ewentualny kryzys zdrowotny Łukaszenki prowadzący do jego zniknięcia z areny politycznej a może doprowadzić do dość intensywnej, dwustronnej walki o Białoruś. Z jednej strony byliby oczywiście białoruscy przedstawiciele resortów siłowych i Rosja, przede wszystkim, nazwijmy to, lider Rady Bezpieczeństwa Białorusi, człowiek nazwiskiem Walfowicz, jest dość mocno prorosyjski, natomiast społeczeństwo białoruskie raczej stanęłoby po stronie, proszę Państwa, Ukrainy i świata zachodniego, co z całą pewnością i Ukraina, i świat zachodni chciałyby wykorzystać, więc to może być interesujące.
Tu, proszę Państwa, przyznam szczerze, że na Komsomolską Prawdę dzisiaj mi brakuje sił, chociaż oczywiście nie będziemy z tego rezygnować na stałe. Warto tutaj zwrócić uwagę, że oni piszą o wyborach w Turcji, to jest dla Rosjan duży temat i dla rosyjskiej propagandy. Póki co wszystkie dane, które zostały opublikowane, wskazują na zwycięstwo Erdogana, co oznacza zachowanie status quo. On już był prezydentem, więc skoro nim pozostaje, to nie możemy się spodziewać żadnych drastycznych zmian w kursie politycznym Turcji. Nie jest on w pełni jednoznaczny, no natomiast nie jest także jednoznacznie zły dla obecnych wydarzeń na froncie ukraińsko-rosyjskim, więc będziemy oczywiście obserwować, ale tutaj polecam także skupianie się na źródłach, które mają specjalistyczną wiedzę na temat Turcji, bo ja oczywiście wprost mówię, to nie jest mój rewir i ja się na tym tak dobrze nie znam. Aczkolwiek jako, że to jest istotne dla tego konfliktu także, to warto wspomnieć, że by zachęcić Państwa do zainteresowania się tematem. Jeśli chodzi o wydarzenia na froncie, to tutaj mamy, proszę Państwa, przede wszystkim wydarzenia, nazwijmy to, dalekiego zasięgu. Faktycznie jak byliśmy w Kijowie, jak wracaliśmy z Kijowa, miały miejsce dwa ataki. W pierwszym z nich udział wzięły same drony irańskie typu Shahed. Był to według mediów ukraińskich największy do tej pory w historii nalot tego typu środkami na teren Ukrainy, ponad 50 sztuk. Z 54 Ukraina deklaruje zestrzelenie 52. Mimo to spadające odłamki z zestrzelonych szachedów doprowadziły do śmierci jednej osoby w tym pierwszym ataku i pewnych zniszczeń. Drugi atak dzisiaj w nocy był kombinowanym atakiem połączonym, to znaczy użyto zarówno pocisków manewrujących wystrzeliwanych z samolotów Tu-95, jak i szachedów. Tutaj nie widziałem informacji o tym, żeby doszło do jakichś poważnych zniszczeń i strat w ludziach. Na szczęście, choć może jeszcze jakieś informacje do nas dotrą. Jest wiele informacji w tej chwili także na temat ostrzałów strony ukraińskiej, to znaczy zarówno były kolejne ataki przy użyciu prawdopodobnie pocisków brytyjsko-francuskich Storm Shadow, przekazanych Ukrainie przez Wielką Brytanię na cele m.in. w okolicach Mariupola, zresztą nie tylko dzisiaj w nocy do nich dochodziło, A także były, proszę Państwa, ataki mniejszego zasięgu na linię graniczną pomiędzy Ukrainą i Rosją w okręgu bielgorodzkim. Tutaj przede wszystkim punkt graniczny Siebiokina był ostrzelany kilkukrotnie. Mam, proszę Państwa, pewne informacje od, nazwijmy to, źródeł, że historia z dywersjami, z przekraczaniem granic rosyjsko-ukraińskich przez uzbrojonych ludzi jeszcze się nie zakończyła, tylko wciąż trwa. Nie tyle, że planowane są dalsze działania, co po prostu ona jest w toku. Oczywiście nie mogę zdradzać zbyt wielu szczegółów, natomiast możemy się spodziewać niespodziewanego. Osobiście muszę powiedzieć, że mnie to cieszy. W tej chwili nie widzimy jakichś szczególnych, proszę Państwa, sukcesów żadnej ze stron na kierunku bachmuckim. Wciąż zgłaszane jest, że Ukraińcy kontrolują jakiś skrajnie niewielki wycinek terytorium tutaj w okolicy skrzyżowania, przy którym stał kiedyś pomnik samolotu, ale jest to sytuacja, która, tak jak mówiłem wcześniej, nie wpływa w żaden sposób na ocenę sytuacji. Rosjanie kontrolują dalej Bachmut. Tu to niewielki stan posiadania Ukrainy może pełnić funkcję jakiegoś symbolu, natomiast wydaje się, że nie jest tutaj potrzebne pokrzepianie się takimi drobiazgami. Tutaj, proszę Państwa, także kanał GeoConfirmed pokazał taką mapkę mówiącą o tym, że 15 dni już Ukraina używa pocisków Storm Shadow i jest tu taki kolaż, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 9 zdjęć pokazujących eksplozje bądź słupy dymów, które sygnalizują, że doszło do trafienia takimi właśnie Storm Shadowami, przy czym zaznaczone są tu miejsca trafień: Ługańsk, Mariupol i tu będzie, proszę Państwa, żebym Państwa nie oszukał, to ja sobie to sprawdzę, bo to jest jedno z dwóch miast nad Morzem Azowskim tu na zachód. To będzie Bierdiańsk oczywiście. Jeszcze w grę mógłby wchodzić Gieniczesk, ale on jest sporo dalej, a Melitopol nie jest tak nad morzem. To jest Bierdiańsk oczywiście, ale lepiej to sprawdzić, bo tak jak Państwu wspominałem, jestem w nie najlepszej kondycji i to nie usprawiedliwiałoby gadania głupot, lepiej sprawdzić. Tak czy inaczej, proszę Państwa, wniosek jest taki, że te 9 zarejestrowanych trafień Wskazuje, że Rosjanie nie mogą czuć się bezpieczni w miejscach, które do tej pory wydawały się bezpieczne. Między innymi ostatnio pojawiły się doniesienia o trafieniu w zakłady Azowstal, być może pociskiem Storm Shadow z głowicą przeciwbetonową służącą do faktycznie forsowania umocnień bunkrów. Możliwe, że tam doszło do jakichś poważniejszych zniszczeń. I tu warto powiedzieć, że to oczywiście te ostatnie 15 dni to może się wydawać, że coś tu nie gra, ponieważ wcześniej także zdarzały się przypadki przylotów do tych miejscowości. Ukraina zresztą trafia cele znajdujące się znacznie dalej, a tymczasem mówimy tutaj o sytuacji, w której Rosja przestaje się czuć bezpieczna na takim zasięgu. Trzeba tutaj wyjaśnić techniczną sprawę, że pociski manewrujące Storm Shadow są o wiele bardziej precyzyjne, o wiele więcej przenoszą materiału wybuchowego, posiadają ciekawsze wersje zdolne właśnie chociażby do forsowania betonowych umocnień niż te drony, które najczęściej są wykorzystywane, drony kamikadze, często przerabiane na miejscu z dronów cywilnych bądź sowieckich dronów zwiadowczych, takich jak Striż, tutaj taki model był często wykorzystywany. One mogą razić cele na dużych odległościach, ale na pewno nie betonowe bunkry, na pewno nie z tak dużą precyzją, jak to robią rakiety Storm Shadow, więc tutaj faktycznie dochodzi do dość istotnej zmiany. Bardzo możliwe, proszę Państwa, że będzie to podobna zmiana jak w przypadku dostarczenia wyrzutni HIMARS. Jedyne, co tutaj budzi pewien niepokój, to to, że jednak pociski Storm Shadow są zdecydowanie droższe niż pociski rakietowe do HIMARSów i raczej na pewno Ukraina nie dysponuje tak dużą ich liczbą, jak w przypadku HIMARSów. Przejdźmy sobie do szybkich newsów. Tutaj pojawiła się zapowiedź od Kanady, która chce przekazać Ukrainie 5000 karabinów szturmowych i milion naboi do nich. W Mariupolu, proszę Państwa, mamy tutaj taki kanał Kremlowska Tabakierka, który pisze, że Mariupol staje się czarnym punktem dla rosyjskiej armii. Czytamy, to jest już parodniowy z 27 wpis sprzed 2 dni. Czytamy, tydzień temu w rezultacie ataku rakietowego zginęło ponad 200 naszych wojskowych. Tu to słowo naszych już pokazuje nam, co to za kanał prorosyjski, więc raczej nie uprawia w ten sposób propagandy sukcesu. W piątek 6 maja piszą, w rezultacie nowego ostrzału znowu masowe ofiary, ponad 250 poległych. I widzicie, proszę Państwa, właśnie o tym mówiłem, pociski Storm Shadow mają większe możliwości, trafiają precyzyjniej, przenoszą więcej materiału wybuchowego niż drony kamikadze własnej roboty i takie są efekty. Tutaj miejscowość Juriwka, także te okolice Mariupola, widzimy tutaj dość duży słup dymu, znowu mogło zostać coś trafione. Stary Krym to samo, jakiś dym, jakieś trafienie. Stary Krym, proszę Państwa, to jest miejscowość znowu pod Mariupolem. 6 dronów kamikadze zniszczyło punkt, zaatakowało punkt graniczny. No właśnie, Szebiokina. Tu jest ciekawa rzecz, to Girkin Strelkow udostępniał. Jest mapa i system śledzenia pokazujący, że rosyjski statek, który może służyć m.in. do holowania okrętów, które nie mogą przemieszczać się o własnych siłach, był zauważony, jak płynął w kierunku prawdopodobnego miejsca przebywania rosyjskiego okrętu Iwan Churs, który został trafiony dronem kamikadze nadwodnym, na co Ukraina miała dowody w postaci materiału wideo, na którym ten dron kamikadze podpływa pod samą burtę i wtedy traci łączność, bo prawdopodobnie eksploduje. Dziękuję Państwu. Myślę, że tutaj po tych ledwie 13 minutach skończymy, ale lepsze to niż nic. Trzymaj się, Ukraino. Dziękuję za uwagę i widzimy się niedługo.